Kanał AV iT, Roadshow Sony ATEN. Mam przyjemność rozmawiać z panem Piotrem Gajewskim, menadżerem z firmy Sony.
Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Piotr Gajewski, zajmuję się systemami profesjonalnymi w firmie Sony, czyli mam tutaj na myśli przede wszystkim monitory wielkoformatowe, projektory instalacyjne oraz nasz system biurowy Sony Teos.
Proszę powiedzieć, na takiej imprezie jak Roadshow czasami dochodzi do bardzo ciekawych prezentacji. Czy mógłby pan kilka słów zdradzić z tej prezentacji tutaj widzom kanału AV iT?
Tak, dzisiaj chcieliśmy pokazać wspólnie z kolegą z firmy ATEN rozwiązania do hybrydowej pracy i do cyfryzacji biura, ponieważ to jest temat, który jest bardzo na czasie. Drugim takim elementem roadshow, który bierzemy pod uwagę, jest to, że to jest de facto chęć spotkania się z partnerami, których często przez wiele miesięcy nie byliśmy w stanie zobaczyć inaczej niż tylko przez systemy wideokonferencyjne. Więc to jest fajna okazja do wymiany doświadczeń, do rozmów bezpośrednich, no i przede wszystkim zobaczenia się na żywo.
Dobrze, że pan o tym wspomniał, no bo sytuacja jakby wymusza spotkania hybrydowe, nie tylko na Roadshow, ale w różnych innych sytuacjach, w różnych innych firmach. Natomiast proszę powiedzieć, jaki to ma też wpływ na ulepszenie tego typu rozwiązań.
No, pandemia tutaj zrobiła wiele, ponieważ okazało się nagle, że firmy są niedostosowane, że biura się nie nadają do pracy hybrydowej, nie ma jak się połączyć z biura. W związku z tym w momencie, kiedy zaczęła się pandemia, wszyscy producenci kamer, wszyscy producenci monitorów i też rozwiązań biurowych zobaczyli bardzo dynamiczny wzrost nagle zapotrzebowania. Tak de facto dochodziło do takich sytuacji, że na przykład zewnętrzne kamery do laptopów nagle zniknęły z rynku i były mega poszukiwanym towarem, no ponieważ każdy musiał się wyposażyć tak, żeby w domu mieć możliwości zdalnej pracy.
A jakiego typu rozwiązania dzisiaj zaprezentował pan z ramienia firmy Sony?
Dzisiaj ja skupiłem się bardziej na rozwiązaniach stricte dedykowanych do biura, do wyposażenia na miejscu, ponieważ firmy mają w tej chwili problem już nie taki, że nie mogą przyjmować osób w biurze, wręcz przeciwnie, chcą ich zachęcić do tego, żeby pracownicy wrócili do biura. W tym momencie ważne jest wyposażenie, ważne jest to, żeby to biuro zapewniało lepszy komfort pracy, lepszą efektywność, lepszą produktywność na miejscu, tak, niż w domu. Więc my dzisiaj mówiliśmy wspólnie z Kamilem, ale ja przede wszystkim na tematy właśnie związane z wyświetlaniem obrazu, z inteligentnymi monitorami, które przełączają sobie automatycznie wejścia, czyli mówimy tutaj o rozwiązaniach, które oszczędzają de facto czas pracownika.
Mówiłem też o na przykład systemach automatycznego śledzenia osoby przez kamery, czyli mówimy tutaj de facto o systemie Edge Analytics, który to system idealnie nam się sprawdza na dużych aulach. Jeśli mamy spotkanie firmowe, często jest tak, że firma potrzebuje wynająć kamerzystę, żeby na przykład transmitować wystąpienie, niech to będzie prezesa czy jakiegoś ważnego dyrektora. Dzięki zastosowaniu kamer Sony i rozwiązania Edge Analytics, ta transmisja i śledzenie osoby prowadzącej może być robione automatycznie, czyli to de facto po pierwsze ułatwia cały proces, a po drugie oszczędza pieniądze.
Z tego, co pan powiedział, wynika, że generalnie to spotkanie było poświęcone rozwiązaniom hybrydowym w głównej mierze.
Tak, no oczywiście hybrydowe rozwiązania są na czasie, w związku z tym no, mówiliśmy tutaj, tak jak mówię, o projektorach, o monitorach, o kamerach, o komunikacji dwukierunkowej, o sposobach jakby współpracy tych urządzeń, o pracy hybrydowej, czyli pracy zdalnej. Na przykład Kamil przedstawiał tam swoje systemy, które pozwalają wykorzystywać połączenie z komputerami po drugiej stronie. Także tutaj gdyby ta praca hybrydowa przechodziła sobie z tematu na temat i była takim elementem, który pojawiał się w zasadzie w każdej prezentacji. Natomiast tak jak podkreśliłem też w pewnym momencie, ważne jest dla firm również to, żeby oprócz możliwości pracy hybrydowej w tej chwili polepszyć jak gdyby też efektywność, wyposażenie biur, więc tutaj to też był gdyby równorzędny dla mnie przynajmniej temat tego roadshow i tego spotkania.
Właściwie już na sam koniec, podsumowując, warto wspomnieć, że poza tym, że panowie zaprezentowaliście i przedstawiliście pewne rozwiązania, również zastosowaliście je w praktyce, ponieważ ten roadshow w pewnym sensie też był hybrydowy.
Tak, zależało nam na tym przede wszystkim, żeby na przykład korzystając z naszych kamer, mieć możliwość wykorzystania tego materiału wideo i transmitowania go na żywo na platformę streamingową.
Rozumiem, że w trakcie tam była cały czas włączona kamera, był monitor i widzowie zainteresowani mogli uczestniczyć.
Tak, dokładnie tak. Tutaj chcieliśmy właśnie pokazać, to był nie tylko taki typowy, to było nie tylko spotkanie typowe, prezentacyjne, ale też bardzo dużo elementów live demo. Czy Kamil, czy ja chcieliśmy pokazać partnerom, którzy byli na żywo, jak te urządzenia pracują w praktyce, jak się je konfiguruje i też jak je wykorzystać. No i jednocześnie chcieliśmy przy wykorzystaniu tych urządzeń umożliwić innym, którzy nie byli w stanie przyjechać, jak gdyby zapewnić im możliwość uczestnictwa i w tym wydarzeniu.
Dziękuję bardzo.
No, dziękuję.